Serdecznie kolejny rok z rzędu przywitać wszystkich darczyńców, organizatorów, główne uczestniczki tego zamieszania, panią Kasię, panią Joasię, no i przekazuję głos tutaj pani Joasi. Pani Katarzynie, przepraszam.
Witam Państwa serdecznie. Chcieliśmy podziękować Panu Dyrektorowi też za udostępnienie tej sali tutaj, bo tutaj mamy co roku, jak wiecie, finał. To nam ułatwia, mamy jest dobry dojazd, jest parking. Bardzo się cieszymy z tego faktu. Dziękujemy wszystkim osobom, które nas gdzieś wspierały tutaj w rejonie działania naszego. Dziękujemy Panu Prezydentowi, bo też jest gospodarzem, jakby nie było miasta. I tak samo placówkom M O P S, bo też nam udostępniają bazę rodzin, gdzie to nam też ułatwia poniekąd już pierwsze weryfikacje rodzin. Dziękujemy Zakładom Poprawczym za piękne pierniki, jak co roku zawsze nam pomagają dziewczyny. Jest to piękne dzieło, bardzo się cieszymy z ich pomocy, bo jest to też dla nas taki fajny gest dla darczyńców i co roku się bardzo podobają. Ja w swoim imieniu chciałam no, każdemu, kto się przyczynił w ogóle do tych rodzin, do tych paczek, w jakikolwiek sposób pomógł, chciałam podziękować, bo to jest dla nich naprawdę, dla tych rodzin duża pomoc. W tym roku mieliśmy trzydzieści cztery rodziny, mniej niż w tamtym roku, bo było czterdzieści siedem. Wszystkie dostały piękne paczki, myślę, że na pewno święta będą mieli fajne i cieszę się, że, że w jakimś tam stopniu jesteśmy w stanie im pomóc. Jak wiemy, no, paczka ma to swój taki swój urok, klimat, gdzie każdy chce się angażować, gdzie, gdzie jakoś tam pomagamy sobie wzajemnie i to jest dla mnie takie pocieszenie, a tym bardziej, że nas w tym roku jest bardzo mało, bo nas było pięć wolontariuszy tylko niestety, a rodzin mieliśmy sześćdziesiąt zgłoszonych do bazy, wszystkie były odwiedzone i wszystkie były przeanalizowane przez nas, więc czy były wpuszczone, czy nie, ale były odwiedzone. No i to też jest wysiłek dla nas, na pięć osób tyle rodzin odwiedzić, no to jest trochę spotkań. Ale myślę, że co roku może jakiś nowy nabytek będzie. Mamy w tym roku też nową dziewczynę Marzenkę, która jest nowym wolontariuszem i cieszymy się z jej obecności tak samo. No i mamy weteranów jak co roku, bo to już oni już są ileś lat w paczce, no ja, ja za rok jak dotrwam i wytrzymam psychicznie, to będę mieć dziesięciolecie w paczce, więc yy, mam nadzieję, że to Chciałam jeszcze podziękować młodzieży, bo oni, oni jest to naprawdę świetne chłopaki, które co roku nam pomagają nosić te paczki ciężkie. Bez nich na pewno my kobiety nie bylibyśmy w stanie wtaszczyć na trzecie piętro pralki czy lodówki. Tak samo Grzegorzowi, który już co roku z nami jest kierowcą, daje swój Bardzo dziękuję. Chciałabym panu dyrektorowi jak zwykle taki dyplom podziękowania od nas przekazać.
Dziękuję.
Panu prezydentowi też od nas zapraszam. I tam proszę dziewczyny, żeby wydały swoim tam osobom, które tam są w paczce. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
My chcielibyśmy...
No tak, pani z M O P S, tak.
Panie dyrektorze.
Tak, proszę.
Zakład Poprawczy Szkolnictwo.
Zakład Poprawczy i Szkolnictwo.
A, dziewczyny tu w imieniu pana dyrektora.
No są takie buty.
Proszę i jeszcze szkoła numer cztery też. O, kochani. No. A jeśli dla kogoś nie wypisałyśmy, to poprosimy później, bo niektórzy już odbierali w trakcie paczek.
Niektórzy odbierali e, też, zapraszam wszystkich, co odbierali wcześniej dyplomy, bo niektórzy mieli albo odebrali, to zapraszam do zdjęcia wspólnego szkoły i placówki wszystkie. Część osób była wczoraj, więc odbierali.
Sesja do Forbesa. Na bank.
Ja też chciałbym bardzo podziękować pani Kasi, pani Asi i wszystkim wolontariuszom, którzy brali udział przy tej akcji. Jak słyszałem po raz dziesiąty już, tak?
No ja już w przyszłym roku dziesięć lat.
Tak, tak, tak.
Ja jestem
Tak, no to, to, to też znaczy, że potrzeby są, skoro co roku działacie i, i musicie działać tak naprawdę, bo wiemy o tym, że społeczeństwo jest, no są osoby, które potrzebują tej pomocy. Dlatego chciałbym jeszcze raz Wam podziękować, że działacie, że się organizujecie, że przyciągacie nowych i że z, młodzież też zawsze jest chętna do pomocy. Też Wam serdecznie dziękuję, bo no nie jest to proste, nie, nie wszyscy chcą działać na rzecz innych, a Wy chcecie. I dla Was wielkie brawa.
To ja jeszcze chwilę, dajcie mi ten, dajcie, dajcie. Katarzyna, wszystkim przygotowujesz paczki, a teraz ty dostaniesz paczkę, co ty myślisz?
Brawo!
Nie, nie.
A ja też mam, tak, zaraz, nie ma tak, że Katarzyna zapomina o swoich ludziach.
Dostała
Tak, a ja proszę tutaj, co tu jest? To jest taka piękna sesja zdjęciowa, którą wolontariuszom wykonałam w ramach prezentu. Profesjonalna, świąteczna. One się pojawią później na stronie. Już są wywołane zdjęcia, więc będą miały na pamiątkę. Myślę, że to będzie pamiątka na całe życie dla nich, bo no sesja, wiemy, jest to taki inny urok, tak? Świąteczna sceneria i tak dalej. Także proszę Anię. Bardzo się cieszę, Madenka.
Brawo.
Proszę, dziękuję bardzo. Wiktoria. Ja. I zapraszam do tortu tego pięknego, które wykonała, bo muszę zareklamować. Pani nazywa się Udusi. Udusi.
Nie, że nas udusi.
Pani, tak, pani Dusia ma nazwę taką Udusi i piecze torty, ciasta, ale nie wiedziałam, pierwszy raz się o niej dowiedziałam. Więc tak, to zapraszam i każdy dostanie.